Honorowy ambasador Polskiego Klubu Biznesu. Takim tytułem może pochwalić się Elżbieta Bieńkowska, europejski komisarz do spraw rynku wewnętrznego i usług. Nagrodę przyznano w szczególnym miejscu, w Cedrowicach Parcela koło Ozorkowa, siedzibie grupy Tubądzin. Wyróżnienie przyznała kapituła Polskiego Klubu Biznesu za szczególne zasługi w promowaniu polskiej gospodarki poza granicami kraju.
Ta praca jest dla mnie naprawdę dużym, nowym wyzwaniem. Wszyscy w Europie powtarzają, jak ważny jest wspólny rynek, jak trzeba znosić granice dla przedsiębiorców na tym 500-milionowym rynku. Natomiast tak się nie dzieje. Ten wspólny rynek w Europie nie działa i to jest dla mnie wyzwanie i jeśli chodzi o otwieranie tych granic dla przedsiębiorców, i jeśli chodzi o pewne ułatwienia. Już aż dużo się o tym mówi od wielu lat, prawda? I to nie tylko w Polsce, w Europie wszędzie, na poziomie europejskim. Mamy teraz taki pomysł, czy ja mam od niedawna, żeby pewne dyrektywy unijne zmniejszyć ich jakby stanowczość, czyli z dyrektyw zmienić w rozporządzenia. To będzie znacznie mniej dotkliwe i mniej wiążące dla przedsiębiorców, jeśli chodzi o ten poziom europejski legislacyjny. Więc to jest dla mnie ważna nagroda, pierwsza jako komisarza z Polski.
Miejsce wręczenia tej prestiżowej nagrody oczywiście nie było przypadkowe. Właśnie grupa Tubądzin w tym roku otrzymała tytuł Produkt Roku, przyznanym również przez Polski Klub Biznesu. Tubądzin jako wiodący producent płytek ceramicznych wyznacza trendy i ceramiczne kierunki mody w Polsce i na świecie.
A ja się cieszę, że tyle się w Polsce zmieniło, że my już nie pukamy do drzwi, to my jesteśmy liderem, mamy swoich przedstawicieli i to, co pani komisarz powiedziała, mamy szansę dotarcia do wielu rynków i mamy szansę do korzystania z wielu osiągnięć technicznych, technologicznych. Nie ma problemów z zakupem maszyn, nie ma również problemów, jeżeli chodzi o nabycie tych maszyn za określone waluty, ponieważ jest wymienialność. Wyprzedzamy konkurencję światową. Bardzo przyjemnie jest, kiedy na targach w Bolonii mnóstwo jest ludzi z Azji, którzy kopiują nasze wzory i przenoszą je na swoje płytki, ale również w Europie. Myślę, że mogę nieskromnie powiedzieć, że jesteśmy liderami wzornictwa i nasze wzory są kopiowane. I z tego nie robimy problemów, ponieważ zanim skopiują nasz wzór, to my mamy już następny, jeszcze lepszy.
Podczas wizyty komisarz Elżbiety Bieńkowskiej w siedzibie grupy Tubądzin nie mogło zabraknąć zwiedzania obiektu. Najnowocześniejszy proces produkcji płytek ceramicznych zrobił spore wrażenie na wszystkich przybyłych gościach.
Płytki potrafi w zasadzie oddać nawet tęczówkę ognia, tak? Czyli w bardzo wysokiej rozdzielczości zdjęcie dobrego fotografa jesteśmy w stanie wydrukować. To są kolekcje płytek, które projektujemy i produkujemy wspólnie z Maciejem Zieniem. Generalnie dzieje się tak, że to właśnie panie wybierają Ogólnie w 70% produkty do łazienek.
Ceramika Tubądzin znana mi jest już ponad 20 lat. Jeszcze byłem burmistrzem Łasku, kiedy miałem pierwsze kontakty i to był zawsze zakład, który szedł do przodu, gdzie właściciel myślał o tym, co jeszcze rozwinąć, co jeszcze zmienić. Teraz takie czasy, że konkurencja wymusza aktywność. To stoi w miejscu, ten zostaje.
To zaszczyt i przyjemność gościć panią komisarz w województwie łódzkim, szczególnie jak odbiera od Polskiego Klubu Biznesu nagrodę ambasadora polskiego biznesu, honorową nagrodę i odbiera właśnie w takim miejscu, w tej ilustracji, wizytówce podsieradzki Tubądzin, producent płytek, który od garażu rozwinął się do kilku fabryk, który kupuje firmy niemieckie po to, aby być na rynku europejskim pod znaną marką, który wprowadza nowoczesne technologie, współpracuje z wybitnymi projektantami, współpracuje z Akademią Sztuk Pięknych w Łodzi i realizuje wspólnie unijne projekty.
Komisarz Elżbieta Bieńkowska, dziękując za wyróżnienie, podkreśliła, że to pierwsza nagroda od polskiego biznesu, jaką otrzymała, będąc komisarzem Unii Europejskiej. Ale to też okazja i dobry początek, by za 5 lat sama siebie mogła nazwać ambasadorem europejskiego biznesu.